Dziś otwieramy drzwi do niesamowitego uniwersum pełnego tajemnic. Wiesz, co łączy największego potwora morskiego z zawrotną prędkością sokolich lotów? Zapnijcie pasy i oglądajcie do końca, bo te 25 niesamowitych ciekawostek rozwali wam mózg. Ciekawostki przyrodnicze. Numer 5. Największym zwierzęciem żyjącym na Ziemi jest płetwal błękitny, który może osiągnąć długość do 33 metrów. Numer 4. Najszybszym zwierzęciem na Ziemi jest sokół wędrowny, który może osiągnąć prędkość do 322 km na godzinę. Numer 3. Najgłębszym miejscem na Ziemi jest Rów Mariański, który ma głębokość ponad 11 km. Numer 2. Najgorętszym miejscem na Ziemi jest Dolina Śmierci, która może osiągnąć temperaturę do 56 stopni Celsjusza. Numer 1. Najzimniejszym miejscem na Ziemi jest stacja Wostok na Antarktydzie, gdzie temperatura może spaść do minus 89 stopni Celsjusza. Ciekawostki kosmiczne. Numer 5. Saturn jest najdalszą planetą od Słońca i jest znany z pierścieni, które składają się z bilionów małych kawałków lodu i skał. Numer 4. Jowisz jest największą planetą w Układzie Słonecznym i ma średnicę ponad 140 tysięcy kilometrów. Numer 3. Mars jest najbliższą Ziemi planetą pozasłoneczną i jest często nazywany czerwoną planetą ze względu na swój czerwonawy kolor. Numer 2. Ziemia jest jedyną planetą w Układzie Słonecznym, na której znana jest woda w stanie ciekłym. Numer 1. Słońce jest największą gwiazdą w Układzie Słonecznym i ma średnicę ponad 1,4 miliona kilometrów. Ciekawostki o Polsce. Numer 5. Polska ma najdłuższe jezioro w Europie Środkowej. Śniardwy. Numer 4. Przystanek Woodstock jest największym otwartym festiwalem w Europie. Numer 3. Katolicyzm jest tak popularny, że jest tu nawet katolicki kanał telewizyjny i radiowy. Numer 2. Polska jest krajem z największą liczbą jezior na kilometr kwadratowy w Europie. Numer 1. Polska jest krajem z najdłuższą granicą z Niemcami. Ciekawostki historyczne. Numer 5. W roku 1917 w Rosji wybuchła rewolucja. Rewolucja ta doprowadziła do obalenia caratu i ustanowienia republiki. Numer 4. W czasie II wojny światowej Niemcy wymordowali ponad 6 milionów Żydów. Numer 3. W roku 1912 w wyniku zatonięcia Titanica zginęło ponad 1500 osób. Numer 2. W roku 1883 w Nowym Jorku otwarto most brukliński. Był to wówczas najdłuższy most wiszący na świecie. Numer 1. Kawa była zakazana w Arabii Saudyjskiej w latach 1511-1524.
A teraz czas na kilka losowych ciekawostek. Numer 5. Najdłużej żyjącym ptakiem jest albatros wędrowny, który może przeżyć do 70 lat. Numer 4. Najdłużej żyjącym ssakiem jest płetwal błękitny, który może przeżyć do 200 lat. Numer 3. Najszybciej rozwijającym się zwierzęciem na Ziemi jest owca, która może przybrać na wadze do 1 kg dziennie. Numer 2. Najdroższym metalem na Ziemi jest rod. Jego cena wynosi około 10 tysięcy dolarów za uncję. Numer 1. Najwięcej ludzi mieszka w Chinach, które mają ponad 1,4 miliarda mieszkańców. Mamy nadzieję, że wasze mózgi są jeszcze w jednym kawałku. Jeśli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i suba, aby nie przegapić następnych materiałów. Hej!